Zacznijmy od porównania wykładników obu potęg. Możemy to zrobić, dlatego że po lewej i po prawej stronie nierówności w potęgach mamy te same podstawy. Więc zapiszmy to, co mamy w wykładnikach. 2 dodać 4 dodać 6 dodać tutaj ten wielokropek, czyli tutaj mielibyśmy dalej 8, 10, 12. To jest ogólnie suma początkowych n wyrazów ciągu arytmetycznego w tym miejscu. I po prawej stronie zapiszemy sobie liczbę 12 i teraz musimy między tymi wyrażeniami musimy zapisać taki znak. Zwróć uwagę, że znak odwróciłem z tego względu, że w podstawach mamy liczbę z przedziału od 0 do 1. Więc jest taka zasada, że jeżeli właśnie w podstawie potęgi występuje liczba z przedziału od 0 do 1, to wtedy przepisując nierówność musimy zmienić znak na przeciwny. No i teraz po lewej stronie nierówności, tak jak już wspomniałem, mamy sumę ciągu arytmetycznego, gdzie ta dwójka to jest pierwszy wyraz, to 2n to jest ostatni wyraz. No i tutaj musimy skorzystać ze wzoru na sumę początkowych wyrazów ciągu arytmetycznego. Taki wzór znajdziesz w tablicach maturalnych, natomiast on w praktyce będzie wyglądać tak. Zobacz, mamy a1 dodać an podzielić przez 2, czyli taka średnia arytmetyczna wyrazów skrajnych, i to mnożymy razy n. Następnie tutaj ten licznik możemy podzielić przez 2 i wówczas otrzymamy 1 dodać n razy n mniejsze równe 12. Ten nawias pomnóżmy teraz przez n, otrzymamy wówczas n kwadrat dodać n mniejsze równe 12. Następnie 12 przenosimy na lewą stronę nierówności i otrzymujemy taką nierówność kwadratową. Żeby ją rozwiązać, musimy wyznaczyć deltę. Żeby wyznaczyć deltę, potrzebujemy współczynników, więc zapiszę sobie współczynnik A to jest 1, współczynnik B to jest 1 i współczynnik C to minus 12. Liczymy deltę dla zmiennej n, dlatego tutaj sobie w indeksie dolnym to w ten sposób oznaczam. No i korzystam ze wzoru b kwadrat odjąć 4 razy a razy c.
Stąd otrzymujemy 1 do kwadratu to jest 1, dodać 48 to się równa 49. Skoro delta jest dodatnia, to oznacza, że tutaj będziemy mieli dwa miejsca zerowe. Dwa miejsca zerowe. Pierwsze miejsce zerowe policzymy ze wzoru minus b, odjąć pierwiastek kwadratowy z tej delty, podzielić przez 2 razy a. 2 razy 1 to jest 2. Minus 1 odjąć 7 to jest minus 8, podzielić przez 2 to minus 4. Lub drugie rozwiązanie. Minus 1 dodać 7 to 6, podzielić przez 2 to się równa 3. Teraz narysujmy oś. Naszkicujmy taki przybliżony wykres funkcji kwadratowej. A jest dodatnie, więc parabola będzie miała ramiona skierowane do góry. Tutaj mamy dopuszczoną równość, więc w tych miejscach zamalowujemy kółeczka. Tu wstawiamy minus 4, tutaj wstawiamy 3. A interesują nas te rozwiązania, które są pod osią n oraz na osi n, tak? Czyli pod osią mamy wszystkie wartości ujemne, a na osi mamy wszystkie wartości równe 0. O, czyli ta część wykresu nas interesuje. No i to trzeba opisać przedziałem. N należy do przedziału od minus 4 do 3. Tak? I teraz pamiętajmy o tym, że jeszcze na początku mieliśmy założenie, że n należy do zbioru liczb naturalnych dodatnich. Musimy tutaj wyznaczyć część wspólną z tych dwóch założeń. No więc jakie liczby naturalne dodatnie znajdują się w tym przedziale? Będą to liczby takie jak 1, 2 oraz 3. I to jest rozwiązanie tej nierówności. I rozwiązanie zarazem pierwszego przykładu. Za chwilkę w odcinku bonusowym policzymy kolejny przykład.